Jego serce na każdy dzień. Z Księgi Życia. Módl się wytrwale, weseląc się nadzieją, stały pośród doświadczeń, gorliwie oddawaj się modlitwie. Niech cię ona zachowa w czujności pośród dziękczynienia, a twoja wytrwałość, choćby miała stać się natręctwem, zostanie wysłuchana. Z powodu twego naglenia Bóg wstanie i da ci wszystko, czego potrzebujesz. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.